Witam wszystkich, z tej strony Quarhodron i zapraszam Was do 22 filmu informacyjnego. Moi drodzy, z racji tego, że nazbierało się kilka spraw ponadprogramowych, to chciałbym do nich od razu przejść. Moi drodzy, głosowanie dotyczące częstotliwości wrzucania przeze mnie filmów na kanał dobiegło końca. No i muszę Wam powiedzieć, że jestem szczerze zaskoczony ilością oddanych głosów, ponieważ w tej ankiecie zagłosowało aż 168 głosów, z czego 58% opowiedziało się za dotychczasową częstotliwością, czyli żeby filmy pojawiały się codziennie. Jak z tym wyjdzie, nie wiem, to jest też kwestia na dalszą część tego filmu. Tym niemniej, moi drodzy, tak jak wspominałem, te wszystkie ankiety są dla mnie opiniotwórcze, a nie ustawodawcze, ale biorę sobie je do serca z pewnością i postaram się spełniać wasze oczekiwania, tak więc o to się nie bójcie. Tym niemniej chciałem wam wszystkim i każdemu z osobna bardzo mocno podziękować za to, że byliście tak aktywni i że tak chętnie braliście udział w tej ankiecie. Tak więc, moi kochani, dziękuję wam za to serdecznie. Kolejna kwestia, moi drodzy, zgodnie z tym, co mówiłem, zakupiłem dysk zewnętrzny HDD Western Digital. 2-terabajtowy dysk bardzo mocno ułatwi mi pracę, ponieważ nie będę musiał tego przerzucać po prostu na samym moim komputerze, tylko sobie wszystkie, że tak powiem, zapasowe odcinki, co tylko będę zgrywał na ten dysk, tak więc bardzo mocno ułatwi mi to pracę. No i ten zakup jest wyjątkowy z innego powodu. Jest wyjątkowy, ponieważ w pełni, w całości, kompletnie został sfinansowany z waszych pieniążków, czy też sfinansowany z donate'ów, które mi wysyłacie, tak więc, moi drodzy, bardzo mocno wam za to dziękuję. Szczerze powiedziawszy, nigdy nie spodziewałem się, że będę mógł sobie kupić coś za pieniążki moich widzów. Z jednej strony bardzo mnie to cieszy, a z drugiej strony mi troszkę głupio. Tym niemniej, moi drodzy, jak widzicie, to co powiedziałem, to kupiłem. Ogólnie jeśli chodzi o pracę dysku, jestem bardzo zadowolony, nie ma żadnych problemów, prędkości jak na HDD-K są w porządku i tak jak mówiłem, bardzo mocno ułatwi mi to pracę, więc za te wszystkie wasze donaty i za to, że po prostu mogłem sobie kupić ten dysk, bardzo serdecznie, moi drodzy, chcę wam podziękować. No i moi drodzy, sprawa kolejna. Mamy rok 2024, początek roku 2024, więc wypadałoby troszeczkę powiedzieć, co będę na tym kanale działał, jednak nie mam zamiaru rzucać jakichś pustych zapowiedzi, ponieważ nie chcę na przykład rzucać jakimś tytułem, że go nagram, kiedy tego tytułu nie mam sprawdzonego, bo wiecie, już parę razy tak mówiłem, no i wiecie, jak to wychodziło. Więc moi drodzy, pragnę wam oznajmić, że na kanale znowu będzie przerwa. Znowu będzie przerwa, ponieważ mam problemy natury prywatnej, bardziej natury może zdrowotnej, które psują mi mój schemat dnia codziennego, przez co nie miałem za bardzo czasu nagrywać odcinku na zapas. Właściwie żadnych odcinków, żadnych materiałów nie mam w zapasie, chyba jakieś tam dwa odcinki następnej serii, o której powiem za chwilę.
Tak więc wydaje mi się, że ta przerwa będzie trwała powiedzmy maksymalnie lub też no nie maksymalnie. Powiedzmy, że następny czy też pierwszy odcinek nowej serii pojawi się na kanale 14 stycznia w niedzielę. Nie jest to jakaś moja fanaberia, nie jest to jakiś mój wymysł, po prostu musiałem podjąć delikatną taką nie tyle co walkę, tylko po prostu musiałem troszeczkę zadbać bardziej o swoje zdrowie. Co wiąże się z tym, że niektóre aspekty takie jak nagrywanie musiałem odłożyć ze względu na to, że nie miałem czasu, ponieważ wizyty tu i ówdzie zabrały mi sporo wolnego czasu, przez co po prostu nagrywać nie mogłem. Tak więc tak to niestety mniej więcej wygląda. Ale na pocieszenie, moi drodzy, mogę powiedzieć, że w tym roku nie mam zamiaru nagrywać żadnych długich serii. Czy nie będzie tasiemców, które zjedzą mi po prostu pół roku. Będzie z pewnością dużo krótkich serii, czyli będzie tak jakby większe urozmaicenie na kanale. I moi drodzy, pojawi się seria Zagrajmy w GTA San Andreas. I jeżeli mi się uda, to na pewno nagram Max Payne'a dwójkę. Wiele osób już się pytało o Maxa dwójkę. Maxa mam zamiar ograć nie wiem kiedy, ale podejrzewam, na 90% będzie to okres jesienny, żeby tak jak w przypadku jedynki aura za oknem zgrywała się z tym, co dzieje się w grze. A jakie będą następne inne serie Zagrajmy w, to już, moi drodzy, czas pokaże. Kolejna kwestia ponadprogramowa, moi drodzy, tak jak wspominałem, serie w sam raz na raz oraz Oj tak to się grało się zakończyły, ale zastąpiłem je zgoła innymi seriami o tytułach Co takiego wyjątkowego ma w sobie dana gra oraz POV jest 2010 rok, a ty nagrywasz sobie serię z czegoś tam. Mam nadzieję, że te serie przypadną wam do gustu, że będą jakimś powiewem świeżości, czymś oryginalnym. No i mam nadzieję, że po prostu będziecie się świetnie bawić, zwłaszcza przy tej serii takiej, wiecie, tej POV, która faktycznie oddaje niuanse tego, jak się nagrywało serię Zagrajmy w kilkanaście lat temu, tak więc mam nadzieję, że te moje pomysły jakoś tam zostaną docenione. No i dobrze, moi drodzy, to będzie chyba tyle, jeśli chodzi o sprawy ponadprogramowe, więc spokojnie teraz mogę sobie przejść do spraw bieżących. Moi drodzy, seria Zagrajmy w Max Payne dobiega końca. No i moi drodzy, co ja mogę powiedzieć? Po prostu króciutko, czuję się bardzo mocno doceniony, bardzo mocno wyróżniony, bo tak jak siadła ta seria na kanale, to już chyba nie siądzie żadna później i też nie siadła żadna przedtem tak seria. Po prostu Maxiu zdmuchnął wszystkich tutaj z planszy, wszystkie inne serie po prostu zostały zdmuchnięte, ale moi drodzy, to się nie mogło nie udać, ponieważ no Max został udostępniony w Wigilię, pierwszy odcinek. Wiadomo, za oknem no też takie klimaty ala śnieżne, czy też bardziej klimat świąteczny, ale no to wszystko na pewno miało jakiś tam wpływ na odbiór Maxa. No i też największy wpływ na taki pozytywny odbiór tej serii miało to, że ta seria była tak długo wyczekiwana przez Was. Tak więc, moi drodzy, mogę Wam tylko po prostu podziękować za to, że byliście ze mną podczas trwania tej serii, za wszystkie łapki, suby, komentarze, bo tego było tyle, że ja nawet chyba na wszystko jeszcze nie podpisywałem, tak więc no <laughs> jest naprawdę grubo. Tak więc jeszcze raz, moi drodzy, jedno wielkie dziękuję. I teraz, moi drodzy, możemy przejść płynnie do sekcji statystyk mojego kanału. Moi drodzy, nagrywam ten materiał 7 stycznia i obecna liczba subskrypcji na moim kanale wynosi 946 subskrybentów, tak więc wielkimi, wielkimi krokami zbliżamy się do tego magicznego 1000. Czy mam jakieś plany na odcinek specjalny? Coś tam gdzieś z tyłu głowy jakieś pomysły mi się rodzą. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. W każdym bądź razie do tego jeszcze troszkę czasu nam zostało. Tym niemniej pragnę Wam podziękować za dużą liczbę subskrypcji, która po prostu wpadła podczas trwania serii z Max Payne'a. Dziękuję Wam, moi drodzy, no i oby tak dalej. Mam nadzieję, że w tym roku siądzie mi 1000 subów, no i będzie super. No i moi drodzy, jedna seria Zagrajmy Wy się skończyła, więc wypada rozpocząć kolejną serię Zagrajmy Wy. A kolejną serią Zagrajmy Wy na moim kanale będzie seria z gry Call of Duty United Offensive. Stary, dobry kodzik, moi drodzy, czy się Wam spodoba, czy nie, nie sądzę, żeby ta gra siadła tak jak Maxik, zwłaszcza że nie idzie mi w tej grze zbyt dobrze, przyznam się szczerze, chociaż nie lamię aż tak mocno, ale też tak płynnie jak w przypadku Maxa nie idzie. Tym niemniej krótka, przyjemna seria to będzie, wydaje mi się, że będzie to około 10, może 12 odcinków, chyba ze dwa mam nagrane dopiero, tak więc mam nadzieję, że ta seria przypadnie Wam do gustu. No i tak jak mówiłem, w przypadku tej serii będziecie musieli troszkę poczekać na kolejny odcinek, ale tak jak mówiłem, no nie jestem w stanie się teraz czasowo wyrobić, więc 14 najprawdopodobniej stycznia pierwszy odcinek się pojawi. No i mam nadzieję, że po prostu ta seria przypadnie Wam do gustu. Teraz, moi drodzy, możemy przejść do sekcji wsparcia mojego kanału. No i oczywiście podczas trwania serii z gry Max Payne takowe wsparcie się pojawiło. Pojawiła się jedna wpłata od użytkownika DruidLot. Jest najlepszy Maxik, to jest donejcik. No oczywiście, no wiadomo, że Maxik najlepszy. Druid, widzę, że się rozbrykałeś ostatnimi czasy z donatami. Bardzo mocno Ci, mordeczko, dziękuję za 3 dyszki, szanuję mocno. Pozdrawiam serdecznie i jeszcze raz jedno wielkie dziękuję. No i moi drodzy, standardowo, na co będzie szło sianko z tych donate'ów? Jeden dodatkowy szkopuł mi przybył, czy też jeden dodatkowy zakup mi się szykuje, ponieważ zgrywałem ostatnio większość moich gier do formatu ISO. Wiecie, że mieć takie zabezpieczenie, no bo wiadomo, że format CD no nie jest jakiś niezniszczalny i czasami te gry na CD-ka potrafią po prostu nie odpalać, więc postanowiłem to wszystko sobie pozgrywać. No i wiadomo, że podczas tego zgrywania napęd dość mocno pracował. No i tak mocno pracował, że swój napęd wykończyłem. Niestety mój napęd już płyt nie czyta.
Tak więc, moi drodzy, jeżeli ktoś potrafiłby i znałby się na jakiejś dobrej marce napędu DVD, potrafił mi coś tam wskazać, byłbym bardzo wdzięczny. Ale tak czy siak napęd zostawiamy na później. I pierwszorzędną taką rzeczą, którą będę chciał kupić w tym roku, będzie ta ciągnąca się już za mną, nie wiem jak długo, ósemka RAMu. Tak więc to będzie pierwszy zakup, drugim pewnie będą te słuchawki, a trzecim będzie napędzik. Tak więc na to pójdzie sianko. No i cóż, moi drodzy, to w zasadzie tyle, co miałem wam do powiedzenia. Wszystkie informacje wymieniłem, wszystko to, co miałem powiedzieć, powiedziałem. Słyszymy się 14 stycznia przy pierwszym odcinku Call of Duty United Offensive. Mam nadzieję, że te przerwy będą tylko wyjątkami, a nie regułą. Tak więc co, moi drodzy, słyszymy się podczas II wojny światowej, podczas strzelaniny i to w zasadzie tyle. Okejka, moi drodzy, odcinek zbliża się pomału do końca. Tak więc żegnam się z wami. Do zobaczenia w kolejnym materiale na moim kanale. Póki co, trzymajcie się ciepło i cześć!